W tym zadaniu co należy zrobić? Piszę tak: wyznacz wszystkie wartości współczynnika b, dla których funkcja f od x równa się x kwadrat plus bx plus jeden nie ma miejsc zerowych. Ponieważ a tutaj jest równe jeden, to będzie różne od zera, to na pewno mamy do czynienia z funkcją kwadratową. Ja ten wzór sobie tu przepiszę, żeby on był widoczny. F od x jest równe x kwadrat plus bx i plus jeden. Kiedy funkcja nie ma miejsc zerowych? No wtedy, kiedy delta jest mniejsza od zera. A zatem musimy policzyć deltę. Delta równa się b kwadrat minus cztery a c. No to liczymy teraz naszą deltę zgodnie z tym wzorem. No b nie mamy, czyli dalej mamy b kwadrat minus cztery, a już powiedziałam jest jeden, no i c tutaj też mamy jeden. Wobec tego nasza delta jest równa b kwadrat odjąć cztery. I ta delta ma być mniejsza od zera, czyli mamy do rozwiązania takie równanie b kwadrat minus cztery mniejsze od zera. Warto zauważyć, że tu będzie wzór skróconego mnożenia, że tu mamy różnicę dwóch kwadratów. Ja bym to zapisała b minus dwa i b plus dwa jest mniejsze od zera. Tu może zapiszę wzór skróconego mnożenia, z którego skorzystałam. Zobaczcie, że mieliśmy taki wzór. A minus b i razy a plus b to jest nic innego jak a kwadrat minus b kwadrat. To jest wzór skróconego mnożenia, który tutaj zastosowaliśmy. Zamiast cztery można wziąć, że to jest dwa do potęgi drugiej i wszystko nam się zgadza. No to teraz mamy rozwiązać tą nierówność, kiedy to jest mniejsze od zera. No to najpierw przyrównajmy sobie do zera, czyli b minus dwa równa się zero lub b plus dwa jest równe zero. No to z tego wynika, że b jest równe, przenoszę dwójkę na drugą stronę, lub z tego b jest równe, przenoszę dwójkę na drugą stronę, mam minus dwa. Teraz zaznaczymy to dwa rozwiązania na osi liczbowej i na tej osi liczbowej zaznaczę minus dwa i dwa. Gdybyśmy wymnożyli, to największy współczynnik przy b, bo b kwadrat to tutaj będzie dodatni, a zatem ramiona tej paraboli są skierowane do góry, albo niektórzy mówią, zaczynamy od prawej strony, od góry rysowanie, czyli mniej więcej tak by to wyglądało. My chcemy, żeby było mniejsze od zera, czyli tutaj mamy ujemne wartości. A zatem rozwiązaniem tej nierówności będzie przedział, b należą do przedziału otwartego, bo tu było mniejsze, Od minus dwóch do dwóch. I ten przedział jest rozwiązaniem tego zadania, bo dla takiego b delta będzie mniejsza od zera, a jak delta jest mniejsza od zera, to ta funkcja nie posiada miejsc zerowych.